Dzień doberek, czołem, cześć wszystkim. Miło Was widzieć. Na chwilę pojawiam się tutaj Jankes, Krzysztof Jankowski, na co dzień oczywiście Radio Eska, poranny program. Słuchajcie, no teraz może nie z samego rana, nie pomiędzy 6 a 9, a pomiędzy 14 a późnymi godzinami wieczornymi. Widzimy się z okazji Dni Marek oczywiście. 30, 31 sierpnia, ja dokładnie będę 30 sierpnia, czyli w sobotę. Zapraszam, będzie się naprawdę sporo działo na scenie. Ja to wszystko będę starał się jakoś ładnie opakować swoim mikrofonem i swoją postacią. Ja na pewno będę, wy też przybywajcie w finale jako muzyczny deser grupa Big Cyc, słynna grupa Big Cyc z Krzyśkiem Skibą. To trzeba oczywiście zobaczyć na żywo i w tak pięknych okolicznościach zakończyć wakacje 2025 roku. Do zobaczenia. Widzimy się na Dniach Marek Jankes. Do zobaczenia. No. A teraz jeszcze chwilkę sobie tutaj ładnie posiedzę i no i będę myślał, jak to będzie ładnie. Do zobaczenia.